I przyjechali, zabrali, wypalili mi oko, nie mam tego oka, to znaczy oko mam, ale nerw mam przypalony, jestem ślepa, ja tylko jednym okiem widzę. I po tym bili, tu mam rozbite też, mam głowę i tego, nerki poodbijane mam. Także w szpitalu mówią, że cały czerwiec we mnie siedzi, nie? Jak zabierają. Mam bardzo wielki szacunek, ale to mi nic nie daje, bo ja noc nie śpię, bo mnie te odłamki bolą bardzo. Jak przychodzi tak jak dzisiaj dzień, to ja się zastanawiałam, czy iść, czy nie, ale Zosia zadzwoniła i tego. No i oni mi szacunek dają, ale co mi po szacunku, jak ja medalów mam pełne pudełko różnych, najróżniejszych. No bo ja miałam 22 lata wtedy, bo chodziłam do szkoły, pracowałam i chodziłam. Jak ja słyszę, jak to wszystko kradną mi, to mi aż serce pęka. To mi nic mi daje to, jak ja z wami jestem, że ja żyję i z wami jestem, to mi radość daje. Ja jak zajdę do domu, to się cieszę, że widziałam ludzi, że byłam z ludźmi. No dzwonią do mnie, ale to jest wszystko nic, to co oni, to jest nic, jak człowiek chory jest. Nie? Ja nie dostałam kulę, tylko dostałam taki odłamek i ten odłamek gruby mi wyjęli, a te drobne, bo było tyle rannych ludzi na Raszeja, że jak mnie przyciągło dwóch panów, nie? To tam było tyle krwi jak śnieg. Roztopi się i takie błoto, tyle było krwi. Ja nie wiem, co dalej było. Zabrali mi na chirurgię, tam leżałam, długo pamięci nie odzyskałam, bo miałam bardzo 40% tylko krwi. To jest człowiek trup, nie? No ale lekarze wszyscy, Zosia i wszyscy mi pomagali, bo wtedy pielęgniarek nie było dużo, dwie pielęgniarki było, a tylko salowe, ale wieczorem zawsze jak odzyskałam przytomność, to mi mówili tak: dzisiaj będzie kapusta na kolację. A ja myślałam, co to kapusta? A to były kapusi przychodzili, bo oni szukali, bo ja byłam, jak oni mówili, prowokatorka, że no, że tego. Ja uratowałam, ja mam teraz telefony, które mi dziękuję, że ja żyję, bo ja uratowałam chłopaków, bo oni rozłożyli ubeki tak Na takiej sali pełno zdjęć i mówiła ta babka taka gruba, powiedz, kto jeszcze z tobą był? Ja mówię, nie wiem, a ona mi lampę postawiła i wypala. A teraz widzisz, teraz widzisz, a jak oślepłam, to ona mówi, teraz zobaczysz. I teraz mi nawet dziękuję jeszcze, którzy żyją, że uratowała, bo powiedziałam, że nie znam tego pana ani tej pani, nie? A ona mówiła tego. Potem brali krzesło, kazali mi usiąść. Ja do usiądzenia, a oni ociągli krzesło, a ja uderzyłam się. Tu miałam też rozbite głowę, całą miałam pobitą. I potem kazali mi wychodzić. Takie drzwi na sprężynach byli. I oni otwierali te drzwi i kazał mi wejść. Jak ja weszłam na pół progu, to on puścił drzwi, a tam była ściana. I tu mi też, tu mam rozbite, tu. Tylko że to już wszystko tyle lat z tego. Ja przechodziłam tortury, to były... To dla mnie nie, po tym wieczorem nie mogłam wyjść. Ja się teraz też boję, bo jak umarł nasz przewodniczący, to jego żona do mnie przyszła, bo ja byłam na pogrzebie, a ona przyszła i mówi tak do mnie, a ty się nie boisz przyjść na pogrzeb, przecież oni cię pilnują, nie?